Elo, elo, 320, z tej strony Bad Girl 121 i pewnie się pytacie, dlaczego nie było dużo filmików i w ogóle częściej, szkoła mi zawalała i ogólnie. Jak widzicie, slajmy są otwarte, żebyście nie musieli czekać, aż je otworzę i tak siedzieć na czarnym tle i patrzeć na czarne tło. Ogólnie to dzisiaj są slajmy, ale gdzie jest ta kolorowa kulka? Wyrzuciłam ją, bo się robiła taka guma. I normalnie, dobra, tutaj patrzymy. Ja tego nie będę dotykać. W ogóle ta firma, znaczy firma, ogólnie slajmy, jak tak ten mają i taki napis, one są ekstra, one są takie lejące, a jak doda się do niego coś, nie wiem, płyn do kąpieli czy coś, to się robią takie fajne, gumowate. Ale teraz on mi się popsuł chyba. Znaczy, nie ma tu bakterii ani grzyba. Ja myślę, że on wywietrzeje. I teraz tak. Nie wiem, czy robiłam odcinek z tamtym slime'em, bo to jest slime i przepraszam, że nie robiłam odcinka, jak robię tego slime'a. Bardzo was przepraszam, ale nie chciało mi się włączać telefonu i w ogóle. A więc tak, nie wiem, czy robiłam odcinek, jak mi się brokat oddzielił od tamtego. Ale ogólnie ten slime też jest w sumie ok. Do niego dodałam więcej brokatu. U was ogólnie widać ten kolor zielony i fioletowy bardziej. Poczekajcie. Dobra, bo mi się kamera tak przyciemnia, że nic nie widzicie. Ogólnie on się dosyć klei, bo za dużo mu dałam kleju. Kleju, kleju, klei, kleju. No. Dobra. On ogólnie, jego można zamknąć. Jeżeli chcecie i zobaczycie, to to jest w takim pudełku. W ogóle brokat mi został, tak. Brokat mi został. Poczekajcie, to domknę. O właśnie, bo bym to odstawiła i by było. Dobra, sprawdzamy lodzika. Zobaczmy zapach. Właśnie zapachu nie patrzyłam, ale zobaczmy. O, zawsze pachnie taką śmietaną, tak jakby, a tak jakby nie. No weź się już.
Dobra, już. Staram się jak najszybciej to zrobić, żeby ście nie czekali. Ogólnie on jest dalej spoko, jakby to jest spoko. Czekajcie, ustawię was tutaj gdzieś jakoś, żebyście widzieli. Ogólnie odkryłam, że jak się zrobi tak, to on pierdzi, ale nie wiem, czy on będzie chciał pierdzieć. Akurat teraz, czy będzie pierdział. O, pierdzi, widzicie? Znaczy słyszycie? I też widzicie, to się tak wciska. Jezus Maria, zawsze, żeby się tak nie starać, to sobie tak robię. Bo mi brokat. Dobra. A więc tak, dzisiaj nie tylko będziemy na slajmach polegać, tylko też będę nagrywała inne rzeczy, żeby nie było, że w domu nagrywam tylko slajmy. Nie, nie, nie. W domu także będę nagrywała inne rzeczy niż takie slajmy. Pewnie się pytacie, gdzie ustawiłam telefon? A to już nie wasza sprawa, nie interesujcie się za dużo też. A więc tak, ogółem szajniki pójdą ogółem na półeczkę tam, gdzie zawsze. Tutaj. Nie wiem, czy ja w ogóle kiedyś pokazywałam mój dom. Chyba nie, znaczy ogółem. Ogółem to mogę wam pokazać, co tutaj mam. Tutaj mam biurko, na którym czasem nagrywam i w ogóle. Tu mam łóżko, ono jest ogólnie fajne. I tutaj jest podwójne, jakby do mnie przyjaciółka przyszła. No co weź, tutaj ogólnie są półki. I ogólnie tak to wygląda. To jest zaklejona, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale moja siostra, chociaż kiedyś mówiłam, trochę niepoukładane, otwiera już, bo ma 2 latka.
I tyle w sumie. Co by tu jeszcze nagrać? Lala LOL. No nie wiem, czy nagram lalkę LOL. Ogółem to chyba było tu. Czekajcie. Diabełek jest. I jakiś znaczek. A tu chyba był diamencik. Diamencik tu był. Albo korona i diament tu był. Gdzie jest diament? Diament. A nie, bo ja robię tu, co ja robię tu. No tu. Poczekajcie. Diament i korona. Nie widzicie, bo mi ten kamerka się robi. A tu jest diament i korona. O, i to się otwiera. I ogółem tutaj mam ten lubko i w ogóle, ale ogólnie wiem. O Jezus, przepraszam, że was ten. Tutaj tak, to była taka syrenka. W sumie fajnie by było jej zostawić tą gumę na tym, no ale cóż, tutaj są ogólnie do tego, do tych kodów, żeby ten... Okay, ogółem to zamkniemy, bo nie chcę, żeby mi ktoś ukradł te rzeczy. I ogółem <laughs> ciągle mówię to ogółem. O, to jeszcze ładnie pachnie, a to? Dobra, kochani. Za dużo to tu nie pooglądaliśmy, ale to nie koniec odcinka, pamiętajcie. Nie żartuję. Znaczy, w sumie myślę, że to już na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. I pamiętajcie o łapce w górze i oczywiście o komentarzu. Najlepiej by było pozytywnym. <laughs> A więc ja się z wami żegnam i